Proszę Państwa, województwo kujawsko-pomorskie, pan Janusz Maciej, dostawca do Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej w Łowiczu. Dostarczył 1 765 000 litrów mleka.
Jest? Bardzo proszę o
Województwo lubelskie, Szewczak Marcin, dostawca do Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej w Garwolinie.
Nie, to czekamy na całą.
Jest pani, dostarczyli 1 176 000 litrów mleka. Województwo lubuskie, Pietruszczak Dawid, dostawca do Strzeleckiej Spółdzielni, ale widzę, że tego pana i przedstawiciela ze Strzeleckiej nie ma.
To dalej czytamy.
Województwo łódzkie, pan Cezary Kowalski, dostawca do Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej w Sierpcu, dostarczył 3 195 000 litrów mleka. Województwo małopolskie, pan Wojciech Goryn, dostawca do Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej w Nowym Sączu, dostarczył 420 tysięcy, ale widzę, że pana też nie ma. W województwie mazowieckim pan Ryszard Tomaszewski, dostawca do Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej w Sierpcu, dostarczył 2 707 000 litrów mleka.
Nie pan Ryszard, ja znam pana Ryszarda.
Województwo podkarpackie, pan Buchajski Adam, dostawca do Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej w Krasnym Stawie, dostarczył 2 235 000 litrów mleka. Województwo podlaskie, pan Niemałtowski Krzysztof, dostawca do Spółdzielni Mleczarskiej Mlekowita w Wysokim Mazowieckim, dostarczył 2 296 000 litrów mleka.
Możemy pomału już do Kujawsko.
I to by pierwsza grupa. Województwo pomorskie, pan Wieliczko Andrzej, dostawca do Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej Maluta w Nowym Dworze Gdańskim, dostarczył 1 305 000 litrów mleka. Województwo świętokrzyskie, pan Piękak.
Pomorskiego jest.
Patrzcie, młody rolnik z Biedronki.
Województwo świętokrzyskie, pan Pięta Kazimierz, dostawca do Spółdzielni Mleczarskiej Mlekowita, Zakład Przetwórczo-Handlowy w Pilicy, dostarczył 297 tysięcy litrów mleka. Województwo warmińsko-mazurskie, pan Serowik Bogdan, dostawca do Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej w Giżycku, dostarczył 4 miliony 040 tysięcy litrów mleka. Województwo wielkopolskie, pan Seraszek Mateusz, dostawca do Strzeleckiej Spółdzielni Producentów Mleka, dostarczył 3 miliony 220 tysięcy litrów mleka. Nie ma, będziemy musieli dowieść tam. Województwo zachodniopomorskie, pan Buchajczyk Konrad, też dostawca do Strzeleckiej Spółdzielni 1 176 000 litrów mleka. Proszę Państwa, nagrodę specjalną, puchar, nagrodę rzeczową za największą średnią wydajność mleka od jednej krowy w cyklu laktacyjnym wynoszącą 17 314 litrów otrzymała pani Małgorzata Dusznik, dostawca do Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej w Krasnymstawie. Proszę Państwa, jeszcze mamy trzy nagrody. Nagroda trzecie miejsce w kraju spośród zgłoszonych rolników to jest pan Cezary Kowalski, dostawca do Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej w Ślęcu.
Żona, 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 żona.
3 miliony 195 tysięcy litrów mleka.
Jest atrakcyjniejsza niż pan Cezary.
Proszę bardzo, jest przedstawiciel, jest pani Kowalska. Bardzo prosimy. Drugie miejsce
Dlaczego pan się żony wstydzi?
pan Seraszek, dostawca do Strzeleckiej Spółdzielni Producentów Mleka nie ma. I pierwsza nagroda pan Serowik Bogdan, dostawca do Spółdzielni Mleczarskiej w Giżycku. Pierwsze miejsce w kraju, ponad 4 miliony 40 tysięcy litrów mleka. To zostają, to kto nie odebrał, to do Giżycka dowieziemy tam i na posiedzeniu Rady zostaną wręczone określone puchary i nagrody. Dziękuję bardzo.